Lellobee!
Malujmy dziś!
To dobra myśl!
Więc malujmy dziś!
Bardzo dobra myśl!
Kolorów bardzo dużo znam, którego zatem użyć mam.
Czerwony!
Jak jabłko lub taki kolor też ma strażacki wóz.
Niebieski!
Jeśli wiedzieć chcesz, taki kolor ma ocean i w basenie woda też. Gdy je razem zmieszamy, co wyjdzie nam?
Fioletowy!
Fioletowy! No tak!
No tak!
A teraz wszyscy rap! Malujmy dziś!
To dobra myśl!
Więc malujmy dziś!
Bardzo dobra myśl! Żółty! Kolor ten autobus ma!
Cytrynę jeszcze dodam ja.
Czerwony!
Już wiemy, jak jabłko lub taki kolor też ma strażacki wóz. Gdy je razem zmieszamy, co wyjdzie no?
Pomarańczowy!
Pomarańczowy! Aha!
Aha.
Zarapujcie ze mną to. Malujmy dziś.
To dobra myśl!
Więc malujmy dziś.
Bardzo dobra myśl!
Kolorów bardzo dużo znam, którego zatem użyć mam.
Zielony!
Taka jest! Żaba co tu kryć, żółw zielony także może być.
Biały! Jak klawisze wiesz! Czarny! Takie są klawisze też!
I stop!
Zmieszajmy to. Kolorów połączenia ciekawe zawsze są.
Czerwony z białym!
Czerwony z białym.
Różowy da!
Różowy da!
Żółty z niebieskim.
Żółty z niebieskim!
To zielony, o tak!
A jak?
Gdy zmieszam kolory wszystkie, jakie mam,
Zmieszam wszystkie, jakie mam.
Co wyjdzie nam?
Co wyjdzie nam? Brązowy, tak!
I malujmy dziś!
To dobra myśl!
Więc malujmy dziś!
Och, jak dobra myśl!
Tak kolorowo płyną dni na naszej farmie Lellobee.
Lellobee City Farm.